Tam. Dzisiaj gramy w Spidera i mam dla was super newsa. Wziąłem sobie jakby telefon, nie? Przed tym nagrywaniem. Nie? I kurde, zgadnijcie, co zrobiłem. Ym, zrobiłem sobie zdjęcie mojego, y, mój komputer, y, komputera, znaczy laptopa od mojej mamy i wkleiłem wam. Będziecie teraz patrzeć. I właśnie, ryczcie. Musiałem to wkleić na połowę, bo wiecie, bla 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 i takie tam bla bla. To my się widzimy, kiedy będę mógł startnąć, bo mój brat już w to grał, ja też w to grałem, ale dwie rundy i wiem, czego tu się spodziewać, ale bo chcę wiedzieć, jak to się gra. To widzimy się już, kiedy będę mógł zagrać. W grze znaczy się, ok? No to widzimy się w grze. Papa. Znaczy się papa. Pa. Jezus Mariu. Ja nienawidzę tej kamerki. Mam taką starą jeszcze green, bo ja to nagrywam jakby tak, jakby screenshota, ale takiego jakby innego. Dobra, gramy już. Gra się rozpoczyna. Zobaczymy, kto będzie pająkiem. Idź. Idź! Idź! Dobra, już was widzę. O! Jezusiu. Dobra, gramy. Loading. To będzie pająkiem. Naprawdę tylko trzech ludzi z nami gra. Idź. Zamknij drzwi! Zamknij drzwi!
Książki bierz, Eryk.
Dobra, zobaczymy, kto będzie Nikiem. Jestem Nikiem! Jestem pająkiem!
Ja też byłem.
Jestem pająkiem! Dobra, idź, idźcie. Po co ja kupić książki? Muszę. Dobra, zamknijcie drzwi. Dobra. Haha. Poczekajcie, ja zaraz będę wam to czytał. World Adventure Time. No, but what pass means more moral est method. Uuu, la, la, la. What's to? Co to było? Dobra, pójdę to sprawdzić. Ty tu zostań. Nie idź za mną. Oh shit! Run! Uciekaj! Umarł.
To jest głupia, najgłupsza gra, w którą grałem. Poszukam tam pomocy może. Może kogoś znajdę. Gramy, gramy. Astin, kurde, ja tu jeszcze... Ja tu jeszcze, kurde, stoję sobie na starciku. Jezus, jakie to jest w ogóle straszne. Ja nie zwracam na to uwagi, Jezus. Mogę tu się wspiąć? Mogę tam iść? O. Finik. Oj, szukam. Jemy. Jemy sobie ludzi, na spokoju ludzi. Jemy sobie ludzi, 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 na spokój. Jemy sobie ludzi, na spokój. Jemy sobie ludzi, na spokój. Bo muszę jeść, bo ja jestem wygłodniałym samcem alfa. Czyli jestem sam, no samcem alfa. Jestem wygłodniałym samcem alfa. Czyli jestem wróblano Celentano wygłodniały. A wiecie, jak wygląda wróblano Celentano wygłodniały? W coś takiego się zmienia. I was będzie gonił po nocach, jak nie zostawicie subika i lajka. I dzwoneczka. Jak nie zostawicie, to coś takiego wam, wam przyjdzie w nocy i was zje. Tak dokładnie. Tak to właśnie będzie. O, na dach możemy wejść? Jezu. Możemy przez komin wejść. A to po co była ta dziura w tym, bo ja roz... I po to... Sobie spoglądniemy, a jak coś to sobie zaskoczyło. Może byśmy weszli przez komin i nikt by się nam, nas tam nie spodziewał, lub przez tą dziurę. Nikt by się nas może tak nie spodziewał.
You have killed all survivors. Chyba wygraliśmy, nie? Nie, wygraliśmy? Spider... Wygraliśmy! Ekstra, ekstra. Wygraliśmy. Playing, gramy jeszcze raz. Kto z nami gra? Jacyś oni. Super! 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 Na pewno z tego wyjdzie więcej odcinków. Bo ja coś czuję, że czuję, że... No, poczekajcie. Ile jest minut nagrywania? Dopiero sześć minut. Więc tu odcinka nie zakończę. Dobra. Y, idzie pająk, Spiderman, Spiderman. Kogo ugryzie, ten będzie Spiderman. Spiderman. Kogo ugryzie, będzie dupkiem Spider dupek. O, fik. Już sobie widzę, jak to będzie wyglądać. Jak nie ma kupionej postaci, to nie, nie chcę jej widzieć. O, and... To już ten, więc jak da się to jakoś skipnąć? Skipnij mi to. Skip. Ja chcę to skipnąć. Skipnij mi to. Skipnij mi to, bo już my to oglądaliśmy. My to już oglądaliśmy, skipnij mi to! Skipnij! Bo was zaraz zabiję! Skipnij! Skipnij! <laughs> Skipnij! Dlaczego ja mam tak ręce oddalone? Run. Run, dy, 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 o, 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 o. Run, dy, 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 Sonic. Run, dy, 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 dy. No i mm, bardzo bezpieczny dom. Te kolczate tutaj druty wcale wskazują na to, że to jest bardzo bezpieczny dom. Tu wam on nic nie zrobi. Powiem się do mnie nic nie spełnia, więc ja pójdę na... Ja pójdę na drugi połowek, bo połowę, bo ja chyba wiem, gdzie się pająk spełnia. Co tu? Bomba nam potrzebna. Tylko kur, jak ja stąd, jak gdzie ja niby wezmę bombę? Ink, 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 ink.
Ja pójdę tutaj się skitram. Tutaj mnie nie powinno złapać, bo tutaj jest główny węd. My nie chcemy oszukiwać. My lubimy dobrą rozgrywkę. Jeszcze mamy dziewięć osiem minut do przetrwania. Nawet dziewięć. Niecałe dziewięć. Nie da się skakać! Yy, Szeb. Booker. Tu trzeba fioletowy mieć klucz. Ale to trzeba pierw wejść tu. Ale potrzebuję bombę. A gdzie my do cholery weźmiemy bombę? Skąd? Do jasnej cholery. Skąd? My musimy, na pewno musimy poszukać dom. Sprawdzę na strychu, gdzie wcześniej byłem. Wiem, gdzie jest... Ła! Uciekaj, uciekaj, uciekaj! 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 Shift, shift, wszystko! Ej, dlaczego się nie dało uciec? A im się udawało. To my się widzimy, kiedy będzie można wejść w następną rundę, bo to będzie tylko nudne. Dobra. Znaczy my się widzimy, kiedy będzie następna runda. To widzimy się w następnej rundzie. Sobie nienawidzę ciąć. A w ogóle, jak weszłem sobie w shopa, widzę coś takiego, nie? piętnaście końców, ja mam siedemdziesiąt, bo już trochę w to grałem, nie? Yy, zombie trzydzieści. I co to niby kurna ma być? Co to do cholery jest? Myślę, że to jakaś fajna gra, a nie mi sobie doga wsadzą. Może nazwiemy go Kratek. O, tylko usunąć mu cały, żeby był biały. I tu mu dać jedną y, łatkę y, brązową, tu mu jedną łapkę bro, y, łatkę brązową. I dobrze. I oklapnięte uszka i jedno uszko brązowe troszkę. Jedno uszko brązowe, drugie białe. No i to, to, to by był nasz piesek. Kochany, mogę nawet go wam teraz pokazać. Szybko, na szybciutko. No to pokażę wam go, nie? Patrzcie na jaki słodziak. Na pewno będzie Kratek występował na zdjęciu, znaczy na filmikach, a my sobie spróbujmy już wejść w grę. Nie, jeszcze nie. No to widzimy się, kiedy będzie można wejść w grę. Kurde, no. Dlaczego nie da się playa do jasnej cholery wcisnąć? Jeszcze trzy minuty biedy. Trzy.
Trzy minuty jeden? I co jest z tym pająkiem? Aliko, Aliko, no fajnie Aliko jesteś. A zrobiłem na przykład, teraz pewnie wyświetli nam się. Wiedziałem, że coś nam. Żeby pójść. Sorry, jakby. Poczekajcie chwilę. Głupia aktualizacja. To by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Ja się z wami żegnam. Nara. Czy się... Nara.